Dzień doberek. I ja znów w terenie. Jadę sobie autkiem drogą i widzę, że coś tam odstaje. O Boże, i jeszcze para, patrzcie. Parunia leży. Parunia leży. Ja pierdzielę. No lecę tam, bo już nie wytrzymam. Para. Parunia. Leży parunia. Leży parunia. Para. Aż mi się przypomniał ten filmik, co, co ten chłopak znalazł parę. Parunia. Byczuś kochany zostawił mi taką niespodziankę. Nie wiem, od której zacząć. <laughs> Kurde, parunia. Ja. Szesnastak. Czekajcie, wezmę drugiego. Jakie szczęście. Kurde, Waciś jeszcze na, na takim czystym. Boże. Parunia. Jezu, ale jak się połamał. Czy to nie będzie ten byczek, co nagrywany był z dwudziestakiem? On też był taki połamaniec. Zerknę dokładnie w domu i wam powiem. Ale jaja. Parunia! Parunia! Jeju. Takie szczęście. Ciekawe, ile waży. Zaraz mi się bateria w aparacie wyłączy. Tak na szybko. Jejo! Super. Tylko szkoda, że taki połamany chłopak. Nie no. Święty Hubert darzy. Darz bór.